Moi drodzy, święci oraz umiłowani przyjaciele, moja przenajświętsza rodzina. Nasze miejsce, nasz wspólny dom. Nasz wspólny dom, czyli ten Bóg, Ojciec, Stwórca, w którym, w którego obrębie cały czas się znajdujemy. Nie ma żadnej chwili, żadnej sekundy, w której nie znajdujemy się w Bogu. W każdym momencie, w każdej chwili możemy ocknąć się i zrozumieć, że te słowa są prawdziwe. Jeżeli ktoś chce, może oczywiście wybrać tą drugą alternatywę, jaką jest śnienie, spanie. Jeżeli śnisz przyjemny sen, to możesz nie mieć motywacji do tego, aby się obudzić. Dlatego proszę cię, nie dziw się ludziom, których życie układa się po ziemsku, po ludzku. Oczywiście trafiają się pewne perypetie, kłopoty, lecz nie mają oni w sobie motywacji do obudzenia się. Inna część ludzkości śpi. Śpi trudny, ciężki, koszmarny sen. Lecz w ich wnętrzu poczucie winy, poczucie grzechu, poczucie ciężkości jest tak wielkie, że ciężko z niego wyjść. Ciężko z niego wyjść, ponieważ jeżeli w którymś momencie okazałoby się, że hmm, nic się nie stało, a wszyscy cały czas jesteśmy w tych miłujących ramionach Ojca, to wtedy oznaczałoby to, że przez te wszystkie lata myliłem się. Pomyliłem się co do wszystkiego. Takie stanowisko jest dla wielu osób trudne, bardzo trudne i nieświadomie pomiędzy tymi dwoma alternatywami wybierają oni. Pomiędzy pokojem i stwierdzeniem nic się nie stało, nic się nie dzieje, Bóg cały czas istnieje, a tym, że Boga nie ma albo jest łomny i na pewno nie ma go tutaj.
Tutaj, mówi ego, jest tylko brudny, śmierdzący świat, w którym nic się nie układa. Na wszystko trzeba ciężko, ciężko harować, albo jeszcze lepiej kombinować. Jak mieć, jak zabrać, jak zagarnąć i przeżyć tutaj jak najdłużej. Takie kombinatorstwo, czy też matactwo ego jest substytutem tej prawdy. I teraz wybierasz pomiędzy jednym a drugim. I zrozum proszę, istnieją ludzie, dla których zabawa z ego jest dużo ciekawsza, dużo ciekawsza, dużo ciekawsza niż poczucie jedni z Bogiem. To poczucie jedni z Bogiem wymaga mimo wszystko odwagi. Tą odwagą jest pragnienie, chęć doświadczenia czegoś innego, czegoś innego niż to piekło oddzielenia. I teraz to pragnienie przywiodło ciebie tutaj. Przywiodło ciebie do tego nagrania, do tej audycji. I teraz, czy zaczynasz czuć, mój przenajświętszy przyjacielu, pod spodem, czyli pod poziomem złudzeń, pod tą warstwą zasłon, pod tą warstwą kurzu, pod tą warstwą draperii, czy zaczynasz czuć teraz ten dom, ten dom, z którego te słowa pochodzą i do którego są one zaproszeniem. Dom nieodległy, nie dom, na który należy zapracować. Nawet nie coś, co wymaga jakiegoś wielkiego odkrywania, tylko coś, gdzie można się obudzić.
Mówimy tutaj dosłownie o ocknięciu się. Ocknięciu się z narkotycznego snu, gdzie narkotykiem jest ego oraz jego wieczne, wieczne problemy wszelkiej maści. I to ocknięcie poza zmianą perspektywy wewnętrznej zmieni również twoje postrzeganie zmysłowe. Zaczniesz dostrzegać, że to wszystko nie jest aż tak realne, aż tak ciężkie, jak wydawało się wcześniej. I zarówno chwilowa przyjemność, jak i chwilowy ból są wprawdzie tym samym złudzeniem. Przestaniecie wtedy, może, uganiać się za własnym ogonem, próbując zmaksymalizować przyjemność, minimalizując ból. Nie o to chodzi w tak zwanej drodze duchowej, aby maksymalizować przyjemności w ciele, powodzenia w ciele. Mówimy o powodzeniach wszelkiej maści, nie tylko o zdrowiu ciała, nie tylko o sukcesach finansowych czy innych. Dla niektórych ciał przyjemnością może być na przykład posiadanie dużego ekranu w największym salonie, pomieszczeniu swojej posiadłości czy włości. Ekranu, przed którym właściciel będzie mógł przesiadywać sobie i cieszyć się tym, co będzie tam oglądał.
Takie urządzenie służące do widzenia z daleka, dalekowizja, telewizja, jest w pewnym sensie bardzo trafną oraz słuszną analogią pomiędzy waszym domniemanym obecnym stanem oraz tym, jak sprawy wyglądają naprawdę. Naprawdę. Nie jesteś aktorem filmu sensacyjnego, jak wielu z was myśli. Nie jest to nawet horror, ani dramat, ani thriller. Siedzisz, leżysz, wygodnie znajdujesz się w najlepszym z możliwych miejsc. W królestwie, razem ze swoim ojcem i z wszystkimi. I będąc w tym komfortowym miejscu, postanowiłeś przez pewien odcinek czasu, który zresztą sam wytwarzasz, patrząc na to urządzenie do widzenia czegoś, co jest odległe. Będąc w królestwie, odległym jest ego oraz jego złudzenia. I tak też dzieje się dla ciebie. Jesteś w bezpiecznym miejscu i patrzysz na ekran, na którym dzieją się wydarzenia, w którym jest jakiś główny bohater. Nazwijmy go ty, ten ludzki ty. I ten ludzki ty przechodzi przez tak zwane życie. Dzieją mu się różne rzeczy. Wykonuje on różne czynności. To czego możesz być pewny? Że ten jeden konkretny bohater kiedyś będzie musiał zejść ze sceny. Co wtedy się stanie? Będziesz tak zawiedziony tą sytuacją, że aż postanowisz oglądać kolejne przygody innego bohatera, czy tego samego bohatera w innym wcieleniu? Ile jeszcze lat? Dziesiątek lat, setek lat, czy tysiące lat nawet tego oglądania tej samej opery mydlanej w kółko. Tej samej.
Pomimo tego, że wydaje się, że scenarzysta jest niezwykle pomysłowy, niezwykle kreatywny, koniec końców i tak zawsze dzieje się to samo. Główny bohater odchodzi. I skoro mamy już pewność, która jest naprawdę prosta oraz logiczna, że główny bohater tej opowieści, na której tak bardzo się skupiłeś, odejdzie, to kim my jesteśmy? Głównym bohaterem? Czy kimś, kto po prostu doświadcza? Doświadcza filmu. I tak jak widz może przez pewien czas tak bardzo skupić się na filmie, że zacznie utożsamiać się z głównym bohaterem, zacznie czuć jego emocje, zacznie chcieć wpływać na film, w pewien sposób nie mogąc. Tak samo jest z wami. Jeżeli za bardzo skupisz się na tym filmie, będzie on trudny. Trudny w odbiorze, ponieważ bohater przechodzi przez pewne sceny, przez pewne wydarzenia, które są dla niego oczyszczeniem, oczyszczeniem ze złudzeń, z trudów. I to oczyszczenie nie jest dla bohatera łatwe. I nigdy nie było, nigdy nie będzie. Tak ty, ten prawdziwy ty, widząc, że w filmie, o nie, znowu to samo, możesz po prostu rozciągnąć się, może wstać na chwilę od telewizora, popatrzeć się dookoła, poczuć majestat, poczuć swobodę królestwa. I jak sobie pobędziesz w tym stanie i poczujesz się odnowiony, możesz zapytać się ojca: tato, czy mam dalej oglądać ten film, czy muszę? I wedle jego instrukcji działaj dalej.
Dawajcie proszę sobie te okresy wytchnienia, które są niezwykle, niezwykle istotne, ponieważ bez nich nie wytrzymacie do końca filmu. Filmu, który najwyraźniej jeszcze parę chwil ma trwać. A w tym momencie, jak główny bohater jest w trudnej sytuacji, czasami warto odwrócić wzrok na bok, zaprzeć się samego siebie. Czyli zaprzeć się poczucia ego, zaprzeć się tego, że ja jestem bohaterem tego snu, tym i tylko tym, i wejść głębiej, stać się na powrót widzem w bezpiecznym miejscu, który przez parę najtrudniejszych okresów filmu po prostu rozglądał się dookoła i w pewien sposób nie patrzył. Używamy dużo metafor, dużo analogii. Jest to celowe po to, aby wskazać wam możliwość poczucia się nie tyle oddzielonym od ciała czy od tego świata, co poczucia, choćby przez chwilę, gdzie ja jestem naprawdę. Ciało nie zniknie, najprawdopodobniej, ale ty poczujesz się na powrót tobą. Nie tobą ograniczeniem, nie tobą złudzeniem. Nie. Tobą tym prawdziwym, tym, co jest najgłębiej, tym, co jest niezniszczalne. Kochamy was. Amen.
Jeżeli ten przekaz Ci się podobał, możesz wesprzeć nasz kanał. Informacje znajdziesz w opisie do tego filmu. A ponadto transkrypcja przekazu znajduje się w książce Przesłania Mistrzyń Marii i Marii Magdaleny. Link do tej książki znajdziesz w opisie do tego filmu. Na tą chwilę jest ona dostępna w formie e-booka oraz audiobooka właśnie na stronie droga do boga kropka org. A ponadto planujemy w przyszłości dodruk tej książki. Pozdrawiam Was, wszystkiego dobrego. Cześć.